Siema! Witam na pierwszym odcinku na tym kanale. E, od Silvera do Championa. No, z brązu już wyszedłem, bo już parę gierek zagrałem, także widać. E, także ten tydzień jeszcze przetrzymałem. Jest Silver trzy, zero zagranych gier na dwadzieścia, poziom dziesiąty, bo coś tam już wcześniej klikałem. Także e, seria od Silvera do Championa, można uznać ją za e, rozpoczętą w tym właśnie momencie. Będziemy sobie grali luźne gierki, zobaczymy, jak to pójdzie. Jakąś tam wiedzę, coś tam mam, coś oglądnąłem, jakiegoś grafa, czy tam innego Geomaxa. Coś tam świata zleciałem, więc wydaje mi się, że może to pójdzie, może to pójdzie. Wiadomo, nie jest to wiedza jakaś taka, nie wiadomo jaka wybitna, że ja po słupach czy po jakichś literach rozpoznam Malezję, czy nie wiem, Nową Zelandię, czy coś tam. Będziemy próbowali, będę się uczył też z filmiku na filmik coraz bardziej. Będą filmiki z GeoGuessera na pewno. Będą filmiki też może z jakichś nie rankedowych gierek, tylko właśnie z jakichś innych tam na multiplayer. Zobaczymy, na razie jedziemy z tym. Klikamy, pierwsza gierka w, w tych placementach całych. Jedziemy, hop. Poszło. Szukamy, czekamy, aż nam jakiegoś gisia znajdzie. Jest, Kretow. Mhm. Kurwa, krecik. Jedziemy, trzy, dwa, jeden. Pagnali zonda. Mhm, no i chuj, no i Malezja. Od razu go zajeżdżamy. Dojazd psychiczny jest. Kuala Lumpur. Co tu może być? Gdzie by tu kliknąć? Można strzelać w środek. Pogonimy go trochę czasem. Czasem tak właśnie się podpalam i trochę za szybko klikam. Ale no... No dobra, udało się. Powiedzmy, że jest na jakiś plusik. dwieście osiemdziesiąt pięć punktów. Bez szału. Runda druga, zobaczymy. Ma jakby strike tych pięciu wygranych gier pod rząd, tak? Mhm. Co my tu mamy? Powinienem teoretycznie pewnie już wiedzieć po pierwszym. Slow point. Hmm. Jak dla mnie to są Stany. Ale czy to są Stany? Ciężko stwierdzić. Ale są, o, tam jakaś firmy budowlane zawsze powinny mieć coś napisane. M R Design Constructions. A U. Mhm. Ale co to może być? Nie wiem, nie jestem pewny. Oj, trafił on? Mhm. Tylko, tylko trzy i pół koła. trzysta. No ale jeszcze spokojnie, jeszcze mamy szansę. Teraz podjechałem takim warzywem, że to jest koniec.
Mhm. Troszkę podjeżdża takim klimacikiem. Chociaż nie wiem, jakim klimacikiem to podjeżdża. Niby na pierwszy rzut oka taki nasz. Jasne.
Boże, czy ty to widzisz?
Co to może być, co? <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, chyba się kończy gierka teraz. Kurwa, nie klikłem, ty. Ja. Ale dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze go można skończyć. O, ale jest warzywo grane tej. Dobra. Restaurante, srante w pante. Hm, Rincon jakieś. Co tu może... Punto domicilius. Ja nie wiem, ten chłopiec jakiś mocny. No, podjeżdża tutaj, tymi stronami, nie?
Pora umierać.
Ma jakiś Meksyk? Dobra, jak on wali pięć koła punktów na tym. Dobra, nic, zdarza się. Play again. Gramy jeszcze raz, nic się nie dzieje. Prawdziwe klikanko. Tak mi się wydaje, że nie wiem ile można zagrać gier tak średnio na, na taki filmik z pięć, może zagramy, może to, no pięć, pięć wydaje mi się, że to jest taki max. O, mamy Aswing, Kulna, Kula, Kas, Kas, Kas. Kas bałagane. O, jasne. Welcome to Chinatown. Mhm. Chinatown. Ty, gdzie jest Chinatown?
A few moments later.
Ale to jest Welcome to Chinatown, czy...
Five minutes later.
I w piździe Bangkok. Ty. Zamykam pysk i skupiam się. Grecja. Jak dla mnie to jest Grecja. No ale... Dobra. Szybki strzał w Grecję.
I'm fast as fuck, boy.
Tak mi to podjeżdża. Byłem ostatnio w Atenach.
Co za przypadek.
Ale czy to są Ateny? Tego nie wiem. Udało się, majsterki. Jednak siadło. Nie wszystko stracone jeszcze jest. Ale to trzeba docenić, że była czutka, że to jest w D K. Install coś tam. Jesteśmy w Denmark. O, Denmark. Dobra, od razu Kopenhaga. Zaryzykować trzeba. Zobaczymy, co to może być. Nie byłem nigdy. Pewnie to jakieś takie... Widać, że to jakieś takie, no... O! Proszę bardzo. No i... Kurde, osiemdziesiąt jeden punktów. Ale zawsze trzeba do końca próbować. Bardzo ładnie teraz siadło. Trochę przyznam, że strzelałem. A czy to, że Denmark, to wiedziałem, ale... Co tu mamy? A T. Schmidt Alu and Tribe. No to Austria, ale... Gdzie? Nie mam zielonego pojęcia. Chyba że coś jeszcze rozczytamy. Linz. O, Linz. No i dobra. Tylko kurde, z tymi firmami to jest tak, że... Dobra, zaryzykujemy. Niby może być, że Linz, nie? Ale firmy wiadomo, że robią na wyjazdach. Jednak ta nie robiła na wyjeździe. No i bardzo dobrze, udało się. Petarda. Ja właśnie tak staram się zazwyczaj bazować na tych reklamach, na tych busach, na tych samochodach. Gdzieś to tam czasami się udaje. No i zazwyczaj tak jak teraz siadło, odbiliśmy się. Fajnie to poszło. Fajnie, fajnie, jestem zadowolony. Jedziemy. Kolejny placement. Czy play? To już się nie wiem, już się nabiły te punkty? Zaraz sprawdzimy. Trzecia giereczka. Teo, Teodoro Fertin. Romania. Co nas Teodoro, czy nas Teodoro zaskoczy? Mas, Neuves, coś tam takim tym.
Necesitas, por favor, ¿me podrías decir cuántos días has trabajado en toda tu vida?
Hiszpański, no kurde, nie wiem co to jest. Tak mi podjeżdża. Ameryka taka południowa. Hm, ale nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Nie wiem nawet jak to, gdzie tu coś można rozczytać. Aquarelas. Dobra, zaryzykuję. Tu, Mexico City. Zobaczymy. No, trochę go pogonimy, może się pomyli, może będzie dalej od nas.
A few moments later.
Oj, Peru. Lima.
Trochę był bliżej, ale to nic się nie dzieje. Takie punkty to nie punkty. Dobra, ale jakby region, no region, no troszkę było te odległości. Nie za bardzo trafi. Znowu ten klimat tu, kurde bele.
Oh shit. Here we go again.
Yangqing kropka com kropka T W I W. Gdybym ja jeszcze wiedział, co to jest T W. Tajwan? Wszystko spoko, ale co to będzie T W? Tajwan chyba. Dobra, strzelamy w Tajwan. Tajpej. No może lepiej było bardziej po środku strzelać? Napiszcie w komentarzu, czy lepiej jest od razu strzelać. No nie, no na pewno lepiej po środku. Na pewno jest lepiej po środku. Właśnie ostatnio też oglądałem gdzieś tam grafa. To jak tam nie są pewni, to właśnie strzelają tam po środku i zazwyczaj fajnie się to sprawdza. O! Ale jednak szczęście sprzyja lepszym. Ile? tysiąc trzysta. Bez szału. Ale zawsze to coś. pięć kilometrów. Fajnie, fajnie, fajnie udało się wybrnąć. O! Tu już bardziej europejsko. Mhm. Europejsko, jak w tej cyrylicy to nic z tego nie wiem. Nic z tego nie rozumiem. B G, a to Bułgaria. Dobra, Bułgary. Ale no tak mnie co, pogonił? Co, Sofia? Dobra, zaryzykujemy. Może też strzeliłem w Sofię. Dobra, jest ok, na zero. Nic to nie zmienia, cztery punkty. Bez szału, bez niczego większego. No to z jego strony, to on tam czaił bazę, gdzie, co i jak. O, to co można kupić? Potem to nie będę wiedział, co tu jest. Ha, ha, ha. O, jest flaga. Gdzie jest ta flaga?
Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie.
Kenia. To jest Kenia? To nie Kenia. Dakar. To jest flaga Dakaru? Ty, ale on też w Kenii dał. To pewnie też się tą flagą zasugerował. Ale teraz... Po jakiemu napisane? Chwilę. No, chwila. Chwila dla debila. Aluga. Arrivederci Roma. Może tu coś będzie napisane. Daniel Filardi. B R. Brazil?
Gdzie ja tego szukam? Ja jestem też ładnie upośledzony. No ale gdzie w tej Brazylii? Tu? São Paulo. Skąd on wiedział, że São Paulo? Oj, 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 oj. Trzy i pół koła. Double damage teraz. Teraz jest szansa na odkutkę. Co tu mamy? Mm, petarda widzę, że jest. April. Tu będzie coś napisane. Zawsze coś pisze na tych billboardach. E, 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 mala coś tam. Kurde, może by się rozczytał z tego jakoś fajnie. R S, Roma R S. Roma boje. Ja nie wiem, co to jest kropka R S. Sawa Centar, Slobodno. Hm. Ty, ja nie mam zielonego pojęcia. O, ale teraz mam laga mózgu.
Co to jest używka? Do włosów.
Zamurowało mnie. Jest taki beton w głowie. Restorana, Ukusa, Stepana. Ja nie mam zielonego pojęcia. Znaczy na pewno gdzieś tu, nie? Ale... Cupria, Cwetnowa. Hm. Gdzieś takim tym klimatem tam południowym, ale... Co to jest? Serbia to nie będzie, ale... Na pewno taką bidą trochę podjeżdża. Jakieś duże miasto. Ale co to za język? Kurde, powinienem wiedzieć. Aj, to teraz, to jest teraz słabe. Hm. Nie wiem, strzelam. Co tam było? Ale czemu mi to nie zaznaczyło? Kurwa. Szm. Aj. No i dobra. Zdarza się i tak. You lost. Two points. Dobra, zdarza się. Play again. Jedziemy jeszcze jedną gierkę. Ja się za bardzo ekscytuję, to za bardzo, za dużo jest tu komentarzy. Cyweron. O, takie. Trochę jak z SeaWorldem podjechało. Tu te, Turkey. Representing Turkey. Turk, Turkey. Mhm, no i gdzie my jesteśmy? Stilas na Natural. Dobra, ale... Albo ja jestem jakiś mułem. No ja nie wiem. Na pewno Afryka, no ale... Dobra. No i zawsze jest to samo. Patrzę anglojęzyczne, strzelam w R P A, a to jest Ghana. Więc to jest szósty raz jest ta sama powtórka, nie? Nie mam zielonego pojęcia, jak to rozróżnić. Ładnie mnie kończy. Jak mnie skończył w dwóch rundach, to jest taki wstyd. Ale nie wytnę tego.
Mm, Meringan Bay Amazon. Tempelhof. Hm. Lepe. O, tu co jest? Geden Bibliotek. A T M. Geldautomat. No jakieś tu, nie? Austria, Niemcy, ale... Jest za dużo chyba stoję w miejscu. Za dużo chyba stoję w miejscu, zamiast jeździć i, i szukać. Za dużo zamulam pałę, nie?
Zaraz się przekonasz, jak działa Amol.
Tempelhof, V. Tu będzie, na tych jakichś billboardach. Musi być coś napisane. Show. Six Pack Show D E. No ale co D E? D E są takie dupne. Dobra, ryzykujemy. Ryzyk fizyk, Berlin. Jest! Udało się. Tylko tysiąc trzysta punktów, ale zawsze to coś. Cyberona tam szarpiemy za te blond kudły. Dwa mu odstają, zaraz go złapię i jest, jest pełen but. Jest tak dodmuchany, że koniec. No i zajebiście. Oj, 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 oj. Czy tu coś z tego jestem w stanie rozpoznać?
Gówno.
Dobra, jak dla mnie to jest, jak dla mnie to jest Serbia. Trudno. Ryzyk fizyk. Stawiałem wszystko na jedną kartę. Serbia. Sofia. A nie, to jest Bułgaria. Dobra, tu Belgrad. No i dobra, Warna. A co on dał? Kijów? Nie, no to bez przesady, to było widać, że tam taki klimat cieplejszy. No i dobra, no i zawsze to samo. Nie może być normalnie, nie może być jedna fajna runda bez tych znaczków. Phuket! O! O, tu ładnie wyszarpane. Tajlandia, tylko okej. Tylko gdzie jest teraz Phuket? Gdzie nasi wszyscy, wszyscy nasi influencerzy latają na Phuket.
Five minutes later.
Dobra.
One hour later.
Ale ja zamulam łeb, nie? Mnie odcięło, odcięło mi głowę, jak to włączyłem.
Two hours later.
A Phuket... No, no ładnie. Jest taki lag mózgu. A tu bym go dziubnął, bym go teraz tu na tych punktach. No dobra, przetrzymaliśmy go. Razy półtorej damage. Mhm. Co to jest?
Chios, Nestros, Chios. C L. To, z tym jest problem. Znaczy wiadomo, że gdzieś to tu jest, nie? Ten klimat. C L, czy to jest Chile? Nie jestem pewien. Może to jest Kolumbia.
Say what?
Będzie to Kolumbia? Medellin, Bogota? Dobra, ryzyk fizyk. Hm. To, tu to ewidentnie yy, kuleje u mnie, że wiadomo, jakieś tam niektóre kraje to jestem w stanie spoko rozpoznać, ale teraz na przykład jest C L, no i gdzieś tam mniej więcej ten klimat wydaje mi się, że no i Chile, no i na razie. I Afryka Bamba ta czeka. Dobra, no ale zawsze to coś więcej już będziemy wiedzieli, że C L to Chile, ale to chyba takie rzeczy powinienem wiedzieć już pomału. No dobra, zobaczymy, jedziemy dalej. Ostatnia gierka w tym filmiku. Mam nadzieję, że, że coś tam wavy, stay wavy baby. Ze Szwecji. Mm. Piękny był. Mhm. Rumunia. Ja od razu Rumunię walę. Nie, to będzie jakiś właśnie taki, no, ukraińskie. Chyba że to znowu Serbia. Co tu może być? Nie. To be print. To be print B G. Bułgaria.
<laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy.
Dobra, Sofia. Ale znowu to będzie ta Warna? Można zmienić? Nie można już zmienić, zapomniałem. To be print B G. No na pewno Bułgaria, ale no nie wiem. Teraz jakie miasto? Czy wygląda już tak bardziej jak nad morzem? <laughs> Udało się, Sofia. Fajnie. Tysiąc punktów, pierwsza runda. Sympatycznie. No to fajnie to się udało wyłapać na tym aucie. Co mamy następne? No, piękny klimat. Czechy? Porto. Porto Sightseeing. Gorzej jak to jest Port Sightseeing, a nie Porto. Dobra. Bez znaczenia. Trzy punkty to. Nie boli nas tu. Ją to nie boli, ją to pierdoli, jedzie kolega z woli ją zadowolić. Poszła strefę intymną zgolić. U K. A gdzie ja tu jadę między te bloki? No i jak stąd wyjechać? Normalnie? Przecież to powinien być wyjazd fajnie tu, żebym na drogę mógł wyjechać. Którędy ja mam wyjechać stąd? Bo ja tego nie rozumiem. Tu? Jak człowiek? O, no i fajnie. Czy to jest znowu taki bardziej język, jaki? Wellness. Odense Wellness. No ale to po wellness to wszędzie może być. My też mamy wellness, jakieś salony. Te kolory tych domków mi się nie podobają. To na pewno nie jest Anglia.
Blinds Arbeide, no to jest jakieś właśnie. Nie, mi się wydaje, że to jest tu. Dobra, trudno. Takie jakieś mam przeczucie. Trochę najpierw zamyli, zamuliłem łeb z tym. Ale no zobaczymy. Jaki ruch jest? Normalny jest ruch, nie? Bo jeszcze mi przez mi przeszło przed chwilą trochę stresowo. Te kolory tych domków. No i dobra. siedemdziesiąt trzy punkty. Mm, Okej. Remember, googling is not allowed. Przecież nie googluję. Przecież tu wychodzę na takiego barana, że masakra. Ale to dopiero początek. Jeszcze trochę będzie w mas... Tu jaka jest petarda. X pięć jest podjechana, tu... A tu drogi nie ma. No i dobra, to już, już powinienem wiedzieć, jaka to jest kamera, generacja, wszystko. Oni już wiedzą, jaki to jest kraj, nie? Oni tu gęczeci, tu, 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 tu. No ja tylko widzę krowę, mleko i dobra, i nic więcej nie wiem. <laughs> No i co, i co to może być? Bo jakby próbuję zgadnąć, wiadomo, gdzieś tu się rozglądam. Chess, herce, ale... Oj, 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 oj. No i musimy to spróbować zrobić tak jakby... Madeleine, Bulg... Nic nie rozumiem. Wiadomo, że klimat jest taki, kurde, no afrykański, nie? Ale...
Siema Eniu.
O, tu będzie jakiś ten? Może jakiś Jacob tam w mailu ma coś, jakieś kropka. Coś tam jest, ale nie idzie tam podjechać. Masakra. Jacob and C E O. To są zegareczki, nie? Interesujecie się zegarkami? Jak się interesujecie zegarkami, to dajcie znać w komentarzu. Hmm. Miami. Pancles Route de Dienke Unite. Hmm, pewnie teraz jak ktoś potrafi to czytać, to się ze mnie śmieje, ale trudno. Ale widzę, że ten majsterek mój, co z nim gram, to też nic nie wie. Szeryf. Tu, o!
Spróbujcie, chłopcy.
Campus Service.
Naprawdę warto.
Senegal, jest! Gdzie jest ten Senegal zasrany? Znaczy nie zasrany Senegal, ale...
Five minutes later.
To gdzie jest Senegal?
One hour later.
Powinien być...
Two hours later.
Ja mam koniec. Ja mam, mózg mam wyłączony.
The next day.
Senegal.
Day four.
Dobra, może tą du- dużą mapkę odpalę, nie? Czy tak jak przymu będę szukał.
Three weeks later.
Senegal, chwila. Chwila zastanowienia, chwila dla debila jest.
Six months later.
Somalia. Na zachodzie jest. Gdzie, no gdzie jest ten Senegal?
Seventy-five years later.
Jest Senegal.
No jeszcze pamiętajcie, żeby grę, nie, to fajnie by było też ogarniać y, strony świata, nie? Człowiek już jakiś tam wiek swój ma, ale widać, że, że jest tragedia, ale dobra. Czy go skończymy teraz? Czy on przestrzeli? Czy nie? No, możemy go tu dziabnąć? czterysta. Dobra, dziewięćset punktów, osiemset dziewięćdziesiąt punktów. Kończymy żuczka w tej rundzie. Wavy, Wavy, idę po ciebie. Zniszczę cię. Mün- München. Będzie to München? Dobra, szybki szpil. Pogonimy go. Zobaczymy. Gorzej jak to jest jakaś buda. Stoi w Berlinie. Na jakimś strzeżonym osiedlu. Podpisali ją i dobra.
Co za przypadek.
No, ja, ja wiedziałem, że tak jest. Ja byłem przekonany byłem, że to jest to. sto procent byłem pewny. Oni mi niszczy mi psycha ta gra. A to dopiero jest początek. Ale dobra, zahartujemy to. Katenders. Okej. Belvedere. Nie wiem jeszcze, jak się to zaznacza, także e, zaznacza się tą strzałkę i można tak szybciej sobie jechać. Fajnie by było też to ogarnąć, jakby ktoś był w stanie napisać mi w komentarzu. Dobra. O, jak to wygląda? Deleplane. Ulten. Dobra, mi to podjeżdża tu. No chciałem kliknąć i nie mogę kliknąć. No przecież to jest absurd jakiś. Chciałem powiedzieć, że podjeżdża to Rotterdamem. Ich kuryna. Dobra, nic. pięć gier zagranych, trzydzieste miejsce, sto czterdzieści trzy punkty. Tragiczne, no ale nic, zobaczymy. W następnym filmiku mam nadzieję, że będzie lepiej. Zaczynamy z tego miejsca, co jest. E, nic więcej nie będę grał poza. Tak mi się wydaje, że będziemy progresowali na bieżąco. Gdzieś tam może jakieś te nierankingowe gry będę próbował. Także dziękuję bardzo. Dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że podobało się, że nie było jakiejś nie wiadomo jakiej e, <laughs> zamuły z mojej strony, chociaż czasami zdarzyło się i ten ostatni Berlin mnie zniszczył. Jeżeli się spodobało, jeżeli ja się wam spodobałem i, znaczy ja się wam nie muszę podobać, wiadomo, że wizualnie i tak mnie nie widzicie, ale jeżeli prowadzenie filmiku się podobało, zapraszam do zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.